Okej, Piotr Turkot, Krakowski Festiwal Górski. Rozmawiamy tuż po gali ceremonii wręczenia nagród festiwalowych. osiemnasty Krakowski Festiwal Górski zakończył się w tej części filmowej przyznaniem Grand Prix dla filmu K dwa Pierwszy Zjazd. I naszym gościem jest Sławomir Batyra, reżyser odpowiedzialny za, za tą no, światowej klasy produkcję. No, sam fakt, że nagrody otrzymuje nie tylko w Krakowie, ale właśnie przed chwilą e, mówiłeś, że, że film dostał nagrodę w Peru.
W Peru, w Arequipie na Inca Fest.
<laughs> Festiwal. No właśnie, film jest, film oczywiście opowiada o, o, o no, wyczynie, który można powiedzieć już wszedł do, do anałów y, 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 alpinizmu, y, narciarstwa światowego. No ale nagroda jest nagrodą. Grand Prix Krakowskiego Festiwalu. Jak przyjmujesz <laughs> to wydarzenie?
No, wielki, wielki zaszczyt, y, ogromny zaszczyt, środowisko, uznanie ze strony środowiska filmowców, osób, które e, no, na filmie górskim spędziły, spędzili właściwie życie lub pół życia, więc to wielka sprawa dla mnie. E, I myślę, że tak, wielki zaszczyt, no i dla całej, dla całej ekipy, która tutaj, z którą spędziliśmy te miesiące razem, układając tą e, historię napisaną przez Andrzeja.
No właśnie, bo wiadomo, że bohaterem filmu jest Andrzej. Wiele materiałów zostało nakręconych podczas akcji górskiej. No ale jak to zwykle bywa, ten, ten, ten materiał trzeba, trzeba przygotować, trzeba zrobić z niego film, który jak się okazuje potem ląduje na festiwalach i wygrywa na nich nagrody. Jak, jak przebiegała praca nad tym dużym na pewno projektem, zwłaszcza że, że zaangażował się w to największy koncern świata, czyli Red Bull, czyli akurat pod, pod kątem, nie wiem, choćby budżetu, tutaj nie wiem, czy były kłopoty, ale na pewno, na pewno no, wizja filmu była, była, była duża. Jak...
No tak. E, e, no wyczyn jest na, na, na tyle wielki, historyczny, że rzeczywiście jakby, no i zresztą ten materiał, który, który przywiózł Andrzej z gór razem ze swoją ekipą, to jest materiał e, spektakularny i mm, wspaniale, że mógł powstać właśnie, znaczy, że, że pojawił się producent i to wszystko tak zagrało, że pojawił się producent, dzięki któremu e, no, z takim nakładem można było podejść do tego typu, do takiej historii. E, no to były miesiące pracy w takim reżimie, mm, bym powiedział, nieautorskim, bo tutaj staraliśmy się po prostu zrobić film, który będzie atrakcyjny, czytelny, w piękny i taki dojmujący sposób po prostu opowiadał tą, tą, tą historię właśnie napisaną przez Andrzeja. <clears throat> Tak, no i obecność takiego producenta właśnie i takiego wsparcia gdzieś tam to mm, umożliwiło opowiedzenie tego w taki sposób, takimi środkami, jaki, jaki, o jakich mogliśmy marzyć i, i, i no tak, tutaj po prostu skupieni byliśmy na tym, żeby tą historię opowiedzieć jak najlepiej.
No tutaj też troszkę w uzasadnieniu jury padło, padło to sformułowanie, że, że no super, że tak, taki film, tak właśnie wysokobudżetowy powstał o, o Polaku, o naszym akurat środowisku, można powiedzieć, koledze. E, I, i, i będzie teraz takim ambasadorem, ambasadorem Polski i Andrzeja na, na świecie, na festiwalach górskich i nie tylko, podejrzewam, bo, bo, bo tak jak możecie się Państwo przekonać, już od, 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 od kilku miesięcy ten film jest dostępny. No, jest, jest, jest świetnym, świetnym materiałem do, do, no, do emocjonowania się po raz kolejny tym, tym niesamowitym zjazdem. E, Mówisz o wielkiej, o, o dużym projekcie, o dużej, dużej pracy, no, więc, więc musiałeś się wykazać dużym doświadczeniem. Skąd to doświadczenie pochodzi? Jesteś reżyserem, ale no, z filmem górskim do tej pory pewnie nie miałeś zbyt wiele wspólnego, albo o czymś nie wiemy.
Znaczy, no tak, no pierwsze moje wykształcenie to jest reżyser teatralny.
<laughs> Okej, no właśnie, bo, jak, bo, bo twoje portfolio bardziej ciąży w kierunku teatru.
No ja spędziłem wiele lat, raczej no tak, sporo lat pracując w, w teatrze, na opowiadaniu historii różnych, teatralnych, kreowaniu. Film dokumentalny się pojawił i dosyć szybko z, razem z filmem dokumentalnym pojawiły się takie eksploracyjne produkcje różnego rodzaju, trochę popularyzujące naukę, ale też Arktyka to jest taki, takie miejsce, do którego jeżdżę po prostu z kamerą, z różnymi projektami z, do Polskiej Stacji Polarnej na Spitsbergen i tam staram się właśnie przywozić jak najwięcej historii o ludziach, którzy tam znajdują swoje miejsce na ziemi.
No brzmi, brzmi no, można powiedzieć, że górsko i, i natura i przyroda jest ci w tej, tej sytuacji bardzo bliska.
Tak, i chyba stąd. I, i chyba stąd się właśnie te wszystkie rzeczy tak, tak się, tak się splotły, tak się zadziały, że, że, że akurat miałem okazję i szczęście pracować przy tym projekcie właśnie o Andrzeju.
Mhm.
Ale tak, no Arktyka, tematy arktyczne, eksploracja, ludzie, którzy właśnie tam spędzają życie, historia arktyczna to są rzeczy, z tym, którymi, które, którymi się pasjonuję i staram się właśnie jakby z kamerą jak najczęściej tam być.
Pracujesz teraz nad projektem właśnie w tych rejonach?
Tak, mam, tak, mam nadzieję, że niedługo już pojawi się film mój o Polskiej Stacji Polarnej, który już jakiś czas temu miałem okazję zrealizować jakby tam na miejscu.
Mhm.
Teraz praca nad montażem. To jest taki film, w którym nie ma tak silnego wsparcia finansowego, Ale przez to też jest bardziej autorski i no tak, to jest inne, innego rodzaju projekt po prostu.
Mhm.
Ale to tak, jest to opowiadanie o, o pasjonatach o, i o zimnych miejscach.
No to jest nam niezmiernie miło, że, że właśnie reżyser o takiej wrażliwości <laughs> zaglądnął w cudzysłowie też do kina górskiego i dzięki temu otrzymaliśmy no, świetny, świetną syntezę właśnie wyczynu i, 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 i fantastycznego materiału, który został i zdobył, został nagrodzony i zdobył Grand Prix Festiwalu. Bardzo dziękuję. Sławomir Batyra był gościem Krakowskiego Festiwalu i teraz jedzie cieszyć się z Grand Prix do Warszawy, pod Warszawę, tak, bo tam dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie. Pod Warszawę, do Brodniowa. Dzięki wielkie.